Z naciskiem na być może.
Nie pierdol, bo ty co chwilę coś ty tutaj insynuujesz. Dostał tym mikrofonem i nic nie pomogło, nie?
Może to jednak był zły pomysł.
Ty możesz, kurwo, moją rodzinę obrażać? Ty, kurwa, synie największej pizdy w historii freak fightów. Jaki ojciec, taki syn, dwie pokraki.
Prosiłbym już, Amadeusz, żebyś nie wjeżdżał na rodzinę.
Maksiu, Maksiu, uspokój się, serio, proszę cię, Maksiu.
Dobra, dobra panowie, bo to się nam nie uda.
Maksiu, uspokój się, uspokój się. Proszę cię.
Maksiu, weź mikrofon, jeżeli chcesz odpowiedzieć. Max, weź mikrofon, weź mikrofon.
Ale prosiłbym chłopaki, żeby już nie było wjazdów na rodzinę.
Powiedzieć, kurwa, nie chcę nic powiedzieć, chcę mu zajebać, kurwa.
Powiedzieć? Ja mówiłem wcześniej, że dostaniesz w łeb, więc... Więc to nie jest... Ja nie będę rzucał, nie będę rzucał, on już dostał listwę. Niech się uwali na pizdę i nie mrugnie, leś.
Nie będę, kurwa, z nim gadać z tym śmieciem pierdolonym.
Dobra, panowie, to siadamy na miejsce.